Cześć, tu Thrashing Mad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. W poprzednim odcinku nasz władca utworzył stałą drużynę wojskową. Urodziło mu się także dwóch synów, którym dał na imię Mieszko i Bożywoj. Nasz władca zapałał także szczerą miłością do swej żony Matyldy. I ostatnie lata upłynęły pod znakiem rosnącego bogactwa władcy Polski, który dodatkowo podwyższył dość znacząco podatki dla swych wasali. Chcąc zyskać kontrolę nad ziemiami swego dziada, w wyniku wojny z Serbołużyczanami Masław podbił Łużyce. I w tym samym czasie coraz bardziej rosną wpływy chrześcijaństwa. W wyniku aktywności obcych misjonarzy żona Masława, Matylda, przyjęła chrzest. Okej, wracamy do naszej rozgrywki. No i przyszedł czas trudnej decyzji, ponieważ nasz władca Masław raz jeszcze rozważa nawrócenie się na chrześcijaństwo. No i religia ta posiada coraz to większe wpływy na naszym dworze. Poza tym dwóch spośród naszych wasali także nawróciło się na chrześcijaństwo. Jednak tym, co chyba przeważa tutaj szale, jest fakt, że ukochana żona Masława, Matylda, także przeszła na tą religię. No i biorąc te wszystkie czynniki pod uwagę, nasz władca Masław ostatecznie decyduje się jednak porzucić pogaństwo i przyjąć chrzest. I z błogosławieństwem papieża zostanie on oficjalnie koronowany na króla Polski, a jego synowie i następcy także zostaną ochrzczeni. Tak więc nasz władca jest w tej chwili jednym z europejskich władców oficjalnie uznawanych przez Ojca Świętego. Jednak chrystianizacja nie będzie łatwym procesem. Większość naszych ziem cały czas pozostaje przy dawnej pogańskiej wierze i na pewno sporo czasu upłynie, nim chrześcijaństwo zapuści korzenie na polskich ziemiach. Tak więc w tej chwili w naszej Radzie Królewskiej nie mamy już głównego wróżbity. Zamiast tego mamy tutaj biskupa Gniezna, który jednocześnie staje się głową kościoła na naszych ziemiach. Tak więc wyznaczam mu nowe zadanie, którym będzie na początek nawrócenie naszej stolicy. I niestety automatycznie ucierpiały nieco nasze relacje z pogańskimi wasalami. Ale ponieważ nasz władca rządzi już dość długo i ma dość silną pozycję, no nie jest aż tak źle. No, miejmy nadzieję, że nie dojdzie do żadnego pogańskiego powstania przeciwko nam.
Przejście na nową religię będzie też miało wpływ na naszą sytuację względem sąsiadów, ponieważ w tej chwili Czesi i Morawianie nie są już naszymi wrogami religijnymi, ale stali się nimi Słowianie połabscy i Rusini. Ach, w Krakowie zmarł teść Masława, a więc Mieszko pierwszy z Małopolski, a zmarł on w wieku sześćdziesięciu trzech lat w śpiączce. I władzę w Małopolsce przejął jego syn Przybor, z którym całe szczęście mamy całkiem niezłe relacje. Masław wyruszył na objazd w okolicach Gniezna, aby uspokoić nieco swych poddanych zaniepokojonych jego przejściem na nową religię. Jednak po pokonaniu jednego z zakrętów nasz władca usłyszał świst strzały przelatującej dosłownie centymetry od jego głowy. To zasadzka, chcą nas wszystkich zabić. Masław znalazł się w ogniu krzyżowym. Jedna ze strzał wbiła mu się w ramię i gdy ten usiłował desperacko ją wyciągnąć, nadszedł ostateczny cios. Strzała trafiła go prosto w skroń i jego głowa bezwładnie opadła do tyłu. W zamieszaniu kilku gwardzistów przetrwało zasadzkę i zauważyło, że nie był to osamotniony łucznik, lecz wśród atakujących znajdował się dość wysoko postawiony pogański kapłan imieniem Kasper. A niech to. A rządy Masława już tak dobrze się zapowiadały. No cóż, nasi pogańscy poddani niezbyt dobrze przyjęli naszą decyzję o chrzcie. I niestety w wieku trzydziestu dwóch lat król Masław pierwszy umiera. I jako regent rządzący w imieniu małoletniego Mieszka rządy przejęła jego żona Matylda. Wygląda na to, że możemy uwięzić tego spiskującego kapłana odpowiedzialnego za morderstwo króla. I udaje się. Kasper gnije w tej chwili w naszym lochu. No i cóż, w tej chwili przed nami bardzo trudna sytuacja. No bo Masław nie mógł zginąć w gorszym momencie. Nasze ziemie zostały oczywiście podzielone między jego synów. W tej chwili nasza domena należąca do Mieszka składa się jedynie z trzech prowincji, a więc Gniezna, Łużyc i Opola. Zaś nasz brat Bożywoj przejął władzę nad Wielkopolską, otrzymując także Gdańsk i Włodzimierz Wołyński. I mamy w tej chwili fatalne wręcz relacje z naszymi pogańskimi przecież wasalami. Dlatego też decyduję się wycofać Miłobrata z ziem Serbołużyczan Ach, tylko że ten nas w tej chwili nienawidzi, ponieważ jest on gorliwym poganinem. I dlatego chyba wybierzemy kogoś innego na to stanowisko. I myślę, że skorzystamy z usług naszego chrześcijańskiego wasala, a więc Witosza, księcia Śląska. Ale niestety nie możemy jeszcze wysłać go na misję dyplomatyczną do naszych innych wasali, ponieważ ten zmaga się z buntem swego własnego wasala. Musimy też mianować nowego zarządcę i niechaj będzie to Gaudenty, a więc władca Mazowsza. Miejmy nadzieję, że w ten sposób poprawimy nieco nasze relacje. Musimy też wybrać nowego mentora dla Mieszka i jego wychowaniem zajmie się jego matka i regentka, a więc królowa Matylda. A, także zobaczymy, czy na jej czele nasz ród oprze się wewnętrznemu oporowi pogan. Możemy zainwestować w technologię kulturalną i niech będą to zwyczaje możnych. W tej chwili bardzo zależy nam na wierności naszych wasali. A to dlatego, że jesteśmy w bardzo słabej pozycji, a sytuacja jest bardzo trudna. Do Gniezna przybył emisariusz na usługach papieża Witaliana drugiego. I według emisariusza Ojciec Święty jest zaniepokojony, ponieważ w naszej Radzie Królewskiej znajdują się innowiercy. Papież prosi nas, abyśmy usunęli ich z Rady. Ach, i co zrobić w tej sytuacji? Myślę, że posłuchamy tego nakazu. Przeszliśmy przecież właśnie na tą nową religię. I aby zadowolić emisariusza, uwięzimy jednego z członków naszej rady. A wygląda na to, że będziemy potrzebowali chrześcijan, aby obsadzić stanowiska w naszej radzie. I dlatego zapraszam kilku chrześcijańskich pomniejszych możnych, aby przybyli na nasz dwór. I niestety musimy pozbyć się innowierców z naszej rady. Na pozycji dyplomaty mamy już chrześcijańskiego Witosza ze Śląska, ale jeśli idzie już o wojewodę, to niestety musimy podziękować Abdulowi Gafurowi, który przez lata wiernie służył kilku naszym władcom. I na to stanowisko mianujemy jednego z naszych nowych gości, a więc niejakiego Leszka. A niestety musimy pozbyć się także Gaudentego, a więc władcy Mazowsza. I temu na pewno usunięcie z rady się nie spodoba. I na to stanowisko mianujemy innego chrześcijańskiego dworzanina, niejakiego Czyżniecha. Czas jeszcze na bardzo ważną pozycję, a więc mistrza szpiegów, którym zostanie niejaki Mroczysław.
No i chcąc nieco uspokoić sytuację i poprawić nastroje, decyduje się zorganizować wielki letni targ w Gnieźnie. A nasz główny biskup nawrócił jedną z naszych dworzanek na wiarę katolicką. No świetnie, choć jego głównym zadaniem będzie nawrócenie całej prowincji na tą religię. Nasz więzień i niegdysiejszy mistrz szpiegów, a więc Sambor z Łękna, narzeka na złe traktowanie. A, no cóż, tak naprawdę to niczym on nie zawinił. Uwięziliśmy go, aby po prostu dać pokaz emisariuszowi papieża. Dlatego też myślę, że okażemy mu łaskę i pozwolimy mu zamienić lochy na areszt domowy. A tymczasem handlarze ładują swe towary, kupcy składają swe stragany i tegoroczny letni targ dobiega końca. No i chyba było warto, zyskaliśmy nieco prestiżu. Do naszego młodego władcy i jego matki regentki przybywa Abdul Gafur, twierdząc, że byłby lepszym wojewodą niż Leszek. I cóż, ma on całkowitą rację, ale jest on poganinem, dlatego też pozostawiamy Leszka na tym stanowisku. Wkrótce potem z podobną petycją przybywa do nas Miłobrat, który także ma rację, ale także jest poganinem. I dlatego pozostawiamy Witosza Śląskiego na stanowisku naszego głównego dyplomaty. A nasz biskup kontynuuje swą pracę i nawraca kolejnego dworzanina na chrześcijaństwo. Mamy już dość spory zapas złota, dlatego też wybudujmy jeszcze potężniejszą twierdzę w Gnieźnie. A aby nieco poprawić nasze relacje z wasalami, zorganizujemy ucztę. No tylko pytanie, czy nasi wasale na nią przybędą? Do naszego grodu wkroczył pewien minstrel, śpiewając przez całą drogę aż do momentu, gdy natknął się na naszego władcę. Z kwiecistym ukłonem i długą, smutną nutą ze swej lutni zakończył swą pieśń i poprosił Mieszka o patronat. No, myślę, że tak. Miejmy nadzieję, że zabawi on naszych gości i ubarwi naszą ucztę. Skorzystamy z jego usług. Młody Mieszko stwierdza, że po co się popisywać, skoro wszystko, co mam, zostało mi dane. I zyskuje on cechę charakteru pokorny. A najlepszą częścią przygotowań do uczty jest wybór dań, które będą podane. Trzeba będzie kupić mięso z jelenia, dzika, kaczki, przyprawy, wino, piwo, miód do deserów, różnego rodzaju sery, a być może nawet łabędzia czy pawia.
I ile mamy przeznaczyć na jedzenie? No cóż, decyzję podejmuje tutaj w dużej mierze Matylda, a więc nasza regentka, która jest osobą umiarkowaną i skromną. Dlatego też podamy tylko tyle żywności, aby zaspokoić głód naszych gości. I nie będziemy przesadzać. A naszemu młodemu władcy raz jeszcze dość mocno zmienia się charakter, ponieważ ten przekonany jest o swej wyższości i tym, że zasługuje na respekt. Zyskuje on cechę charakteru dumny. Otrzymaliśmy wiadomość od jednej z naszych wasalek, kapłanki Nadziei, i ta sarkastycznie dziękuje nam za zaproszenie na ucztę, ale odmawia. Dodaje też, że odmawia wręcz postawienia kiedykolwiek stopy w tym samym grodzie, w którym znajduje się nasz władca. A, no cóż, nie ma co się dziwić wobec różnic religijnych, jakie nas dzielą. Wszyscy pozostali wasale przyjmują nasze zaproszenie. Co ciekawe, jest wśród nich inna pogańska kapłanka, niejaka Adelaida. Tak więc wszystko już przygotowane, kucharze dokończają wszystkie dania, a nasza główna hala została właśnie wystrojona. Tak więc przyjmijmy naszych gości. Nasz młody Mieszko odwalił niewielką scenę. Stwierdza on, że może robić wszystko to, na co ma ochotę. Na przykład jak zbicie tego niezwykle drogocennego szklanego dzbana. I zyskuje on cechę charakteru arbitrarny. Jednak widząc to, jego matka bierze go szybko na stronę i karcąc go, wybija mu z głowy tą arbitrarność. Minstrel śpiewał, a kobiety płakały. Minstrel śpiewał, a panowie śmiali się. Jego występ przebił najśmielsze oczekiwania i nasz władca osobiście mu pogratulował. No i świetnie, dzięki niemu poprawiliśmy jeszcze bardziej nasze relacje z wasalami i będziemy mieli także nieco lepsze możliwości dyplomatyczne w najbliższym czasie. Nasz młody władca zaczął rozmawiać z jednym z gości zaproszonych na ucztę. I w ten sposób upłynęły godziny, opróżniono kilka butelek wina i podczas gdy inni goście podziękowali już za ucztę, udając się na nocny spoczynek, to rozmowa trwała nadal, niemal do godzin rannych. No, to bardzo ciekawe, ponieważ rozmówczynią Mieszka jest właśnie Adelaida, a więc jedna z pogańskich kapłanek. I co ciekawe, Mieszko zaprzyjaźnił się z nią. A, to jest co najmniej dziwne, biorąc pod uwagę różnice religijne pomiędzy tymi postaciami. Kto wie, być może ta Adelaida chce w ten sposób nakłonić Mieszka, aby ten ewentualnie porzucił chrześcijańską wiarę.
I tym samym nasza uczta dobiega końca, a nasi goście powracają do domów. I wydarzenie to było jak najbardziej udane. Poprawiliśmy nasze relacje z wasalami i poprawiliśmy nasze możliwości dyplomatyczne na najbliższe miesiące. No świetnie, tego potrzebowaliśmy. A na ziemiach naszego brata Bożywoja dochodzi do wojny, ponieważ nasz wuj, a więc Piast z Kalisza, zbuntował się, chcąc przejąć władzę nad Wielkopolską. Do Gniezna dotarły wieści, że pewien ambitny poszukiwacz przygód imieniem Ofejk zbiera ludzi, aby przygotować się do ataku na nasze terytorium. Hmm, Ofejk to wiking z odległej Norwegii, tak więc będziemy czujni i na razie wstrzymam się z wydatkami, aby być przygotowanym na ewentualną inwazję. No i ciężko powiedzieć, czego tu się spodziewać i ilu ludzi zdoła zebrać ten niejaki Ofejk. A co się tyczy wojny naszego brata Bożywoja z Piastem, to jego sytuacja nieco się skomplikowała, ponieważ po stronie tego drugiego stanął władca Mazowsza Gaudenty. Wojska Bożywoja pokonały właśnie siły Piasta pod Poznaniem, jednak ze wschodu nadchodzą posiłki Mazowszan. No i tym razem wojska Bożywoja zostały pobite. Czasem szczere opinie Mieszka bardzo ranią innych ludzi, ponieważ potrafi on wprost powiedzieć komuś, że ten jest gruby lub ma wielki nos. I nasz młody władca zyskuje cechę charakteru szczery. Ach, no proszę. Nasz śląski wasal Witosz po stłumieniu buntu swego własnego wasala decyduje się na ekspansję na własny rachunek, ponieważ ten usiłuje podbić czeskie Litomierzyce. A państwo czeskie w ostatnich latach zmaga się no, z dużymi problemami, ponieważ podzieliło ono się na kilka pomniejszych państewek. Zaś jedną prowincję zagarnęli Wielkomorawianie, drugą zaś niemieckie Królestwo Bawarii. No i proszę, książę Śląska zdołał podbić tą prowincję, tym samym jeszcze bardziej poszerzając nasze granice na zachodzie. W wieku sześćdziesięciu siedmiu lat Abdul Gafur, a więc eunuch i nasz wieloletni wojewoda, umiera.
No i proszę, Wiking Olfejk oficjalnie rozpoczął inwazję, której celem byłby podbój Gdańska. A, tak więc zbieram w tej chwili naszych ludzi. Niestety z powodu obniżonych relacji z pogańskimi wasalami, a także wojny domowej, która toczy się wewnątrz naszych granic, będziemy mieli ograniczoną liczbę wojów. I biorąc to pod uwagę, a także fakt, że mamy sporo złota, decyduję się wynająć bandę najemników. I niechaj będzie to oddział lekkiej kawalerii złożonej z pieczyńskich nomadów. I cała nasza armia zebrana już w Gnieźnie. Mamy niemal pięć i pół tysiąca wojów. No cóż, miejmy nadzieję, że wystarczy to przeciwko wikingom. A niech to, do naszych wybrzeży bałtyckich przybywa imponująca flota złożona z dwustu łodzi. I w Gdańsku ląduje banda dwóch i pół tysiąca wikingów. A czyżby to było wszystko, czym dysponuje Olfejk? A w takim razie, mając dwukrotną ponad przewagę liczebną, ruszam z Gniezna, aby pokonać naszych przeciwników. Okej, dochodzi do bitwy. Pieczyngowie rozbili ich flankę. Zniszczyliśmy też centrum. A tymczasem małowój z Lubusza zdołał nawrócić tą prowincję na chrześcijańską wiarę. No świetnie. Powoli religia ta zapuszcza korzenie na naszych ziemiach. A wojska wikingów pokonane. Tak więc ścigajmy ich do Gniezna. Mamy kolejne zwycięstwo. I tym samym inwazja Olfejga dobiega końca. Co zaś się tyczy samego wikinga, to został właśnie wtrącony do gnieźnieńskiego lochu. Okej, zmarł nasz mistrz szpiegów Mroczysław. Czas więc znaleźć kogoś innego na to stanowisko. Ale nie mamy utalentowanego chrześcijanina na to stanowisko. Czas więc zaprosić kolejnych możnych na nasz dwór. I wyznaczam na mistrza szpiegów niejakiego Zbyszka. A nasz biskup kontynuuje swą pracę i nawraca kolejną dworzankę na naszą nową religię. No i w końcu biskup Skarbimir dokonał tego i zdołał nawrócić prowincję gnieźnieńską na chrześcijaństwo. I bardzo dobrze, powoli religia ta rozszerza się na nasze ziemię. Wysyłam więc go do kolejnej prowincji naszej domeny, a więc do Opola.
Czternastoletni Mieszko pierwszy raz się pocałował. Nie było tak, jak sobie to wyobrażał, ale było to raczej miłe doświadczenie. Niestety, do komnaty wpadła Matylda, przeganiając młodą dziewkę i rujnując ten moment. Ach, no cóż, nadopiekuńcza matka naszego władcy chyba nie zdaje sobie sprawy, że ten powoli przestaje być dzieckiem i staje się mężczyzną. I niestety wydarzenie to dość mocno odbiło się na psychice Mieszka, ponieważ ten nie czuje się dobrze dotykając innych ludzi i uzyskał on cechę charakteru cnotliwy. Ach, no niedobrze. Z jednej strony wpłynie to pozytywnie na jego pobożność, ale zmniejszy jego szanse na spłodzenie potomstwa. No świetnie, biskup na usługach naszego brata Bożywoja zdołał nawrócić na chrześcijaństwo Gdańsk. A, niech to. No cóż, poprzednia inwazja wikingów została bez problemu zgnieciona. Tym razem jednak będzie dużo trudniej, ponieważ wojnę wypowiada nam władca pogańskiej Szwecji i także pragnie on podbić Gdańsk. A niech to, no tym razem nie będzie łatwo. Raz jeszcze zwołuję naszych wojów i chyba nie obędzie się bez wsparcia najemników. Wynajmuję więc bandę Bułgarów. A pogańska Szwecja, jak widzicie, jest bardzo potężnym państwem. Okej, na nasze bałtyckie wybrzeże przybywa niewielka flota pięćdziesięciu ośmiu statków. A, także myślę, że nie zaszkodzi wynająć kolejnych najemników. Mamy dość sporo złota. I niechaj będzie to banda Finów. A w Gdańsku ląduje niemal pięć tysięcy wikingów. Ale z kontratakiem poczekam, aż nasi najemnicy odzyskają morale. A tymczasem w Gnieźnie nasz młody władca wspina się na najwyższe drzewa, odwiedza cmentarz o północy i zbiera pająki i węże. I nasz młody władca niczego się nie boi. Zyskuje cechę charakteru odważny. A niech to. Z Bałtyku powoli przybywają posiłki wikingów, tak więc myślę, że to jest dobry moment, aby zaatakować. Okej, mamy lekką przewagę liczebną. Aj, tylko że niestety przybyły posiłki wikingów i ją straciliśmy. Aj, niestety, nasze wojska tracą morale. Nie, nie wygramy. Jestem zmuszony do odwrotu. I niestety zostaliśmy pobici.
A niech to, jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji. I chyba zdecyduję się wynająć kolejną bandę najemników, tym razem Saksonów. I w tej trudnej sytuacji regencja dobiega końca. Mieszko skończył właśnie szesnaście lat. Tak więc czy inwazja wikingów zostanie odparta? I czy chrześcijaństwo przyjmie się na polskich ziemiach? Odpowiedź na te i inne pytania już w kolejnym odcinku Mega Kampanii.